Dzień dobry! Dzisiaj poruszę temat braku higieny u dzieci i młodzieży. Więc tak, w tych czasach, jeszcze raz powtarzam, w tych młodzież w ogóle nie dba o higienę, tak. Za moich czasów to dzieci jeszcze jakoś dbały o higienę, a wy teraz to co? Raz napotkałem się na dziecko sąsiadów na ulicy i tak mu cuchło spod skrzydeł, że aż ło! Nie dało się z tego znieść po prostu. Ja codziennie dbam o higienę, bo ja byłem wychowywany wtedy, gdy było lepiej. No. Teraz to, te dzieci wiecie, jak śmierdzą? Z dupy im śmierdzi, wszędzie im śmierdzi, nawet z gęby żałosnej, no. Tak nie może być, no rodzice, no dbajcie o te dzieci w ogóle jakoś. Ja wam zaraz pokażę. No, co i jak jak być czysty. Na przykład zobaczcie. Widzicie tą butelkę? Jak was zaraz wypsika, to będzie czyści. O, no. Co, czyści jesteście? Czujecie zapach świeżości czy nie? Oby tak. Bo ja nie będę tolerować smrodu w społeczeństwie kraju Polska. Więc tak. Ta młodzież i te dzieci w ogóle się nie myją. Jeszcze jedyne dopilnowuję, żeby mój wnuk się mył. Ale z nim też jest mały kłopot. Ja wam zaraz pokażę, jak ja mam czysty nos, tak. W moim nosku też czasami ten sobie czyszczę, no. Tu mam patyczek do uszu, widzicie? No. Ale ja sobie trochę poczyszczę w nosie, więc co? Bojku. Zaraz zobaczycie, jak ja mam czysty. Aaaa! Bojku! Krew na nim wyszła! No bo ja za dużo ten, ja za dużo dłubałem! Ale co, to to nieistotne, dobrze. Ale zaraz zobaczycie, jak ja mam uszy czyste. Tylko sobie muszę trochę poczyścić, o! Zaraz zobaczycie. Widzicie? Tak, ja mam uszy czyste. Trochę tam miodku jest, ale i tak są czyste. No. Widzicie? Pokażę wam przy świetle. Bojku.
O! Widzicie? Czyste! Ho, ho, ho. Takie czyste, że można jeść. Dobrze. Teraz poruszę temat jedzenia słodyczy przez dzieci. Tak. W tych czasach dzieci i młodzież cały czas jedzą słodycze. Od tych słodyczy im zęby próchnieją. A dentysta teraz drogie, bo ceny drożeją, wiecie, inflacja, te sprawy krajowe, no i... i... Na przykład mój wnuk cały czas jadł te skittlesy jakieś. I jakie ma zęby? Zęby jak żółty ser normalnie. Odpadały mu, dziurawiły się po prostu, no aż mnie głowa bolała, jak na niego patrzyłem po prostu. Ja to mam czyste uzębienie. Ale nie będę wam teraz pokazywał, bo się przestraszycie. Więc no. Dobrze. Nie będę wam pokazywał, ponieważ się przestraszycie, jak jestem piękny, no. Dobrze, nieistotne. Kolejna rzecz. Młodzież w ogóle jak się kąpie, to się nie myje. W ogóle! Zamiast wziąć tę gąbkę i się pomyć, to oni co oni robią? Wodę wszędzie z wanny rozlewają. Bo i się kaczuszką jakoś gumową bawią. No co to ma być po prostu? Ja raz mojego wnuka widziałem, jak się kąpie, to wodę wszędzie rozlewał, kaczuszką jakoś gumową się bawił, a gąbka i pozostały i czekały na niego, no. Tak po prostu nie będzie. Te dzieci i ta młodzież mają się myć. Nieważne. Mycie jest prawowitą częścią życia. A wy pewno też się nie myjecie. Ja to widzę. Uuu, no. Ja to widzę moim czujnym okiem. Śmierdzi od tego zdechłych małp jakiś. Jakby małpy z zoo jeszcze w szambie wytarzać po prostu. Skandal! Bojku. Zimno mi się chciało. Jezu. No bo ja dzisiaj mam zatrucie żołądkowe, wiecie. Trochę mi się wymiotło tam na podłogę. Wnuczek! Przynieś mopa i posprzątaj podłogę!
A co ja, twój sługa jakiś?
Gówno mnie to obchodzi! Przyjdź tu i posprzątaj podłogę! Tu i teraz!
Ja teraz gram w komputery.
A co mnie to obchodzi, kuźwa? Ja jestem mam posprzątaj podłogę i to teraz!
Widzicie, jaki zachłanny? Nawet wymiocin dziadka nie chce posprzątać. A ja się i tak w ogóle nie myję. Nie dość, że się nie myję, to jeszcze podłóg nie sprząta, no. Całkowity brak higieny po prostu. No, tak nie może być po prostu, no. Bojku. Jest jeszcze taka jedna sprawa. Dzieci w ogóle nie myją ząbków, tak! Dzieci w ogóle nie myją zębów. Mają takie spróchniałe i żółte. Ja już to mówiłem, lecz teraz pobiorę jeszcze inny temat. Dzieci w ogóle nie wiedzą, co to jest szczotka i pasta do zębów. Nie wiedzą. Nie mają takiej wiedzy podstawowej. Nawet nie wiedzą, jak myć zęby. No. A jeśli nawet rodzice im pod ryja szczotkę podstawią, to nie umyją, bo dzieci będą smrodzić jak małpa jakaś. Więc dobrze. Wszystko powiedziałem, co miałem. Szczęść Boże! Szczęść Boże! Bojku!